Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ja naliczyłem ich osiem setek, potem dowiedziałem się, że było ich ponad tysiąc. Byli to sowieccy jeńcy wojenni. Zamknięto ich. Z góry wrzucono bańkę, może dwie z gazem. Drgające ciała rzucona, rzucano na ruszt. Spalono. Cała reszta zaś wieczorem lub rano trzymano sowieckich jeńców wojennych w bieliźnie lub nago, na mrozie, przed blokiem. Przy czym Niemcy śmiali się, że ludzie Syberii nie powinni się bać chłodu. Słyszeliśmy wycie zamrażanych na śmierć ośmiu tysięcy ludzi. Żydzi. Ra, rapto, raptownie uległ zmianie stosunek do Żydów. Ku zdziwieniu wszystkich resztkę Żydów wycofano ze Strafkommando i umieszczono w pracy w dobrych warunkach pod dachem. Żydzi zachowywali się nawet wtedy wobec nas wyniośle, z wyższością. Po paru miesiącach pisania do rodzin o, o, o dobrych warunkach, w, w jakich żyją Żydów, nagle wy, wy, wykończono. Tymczasem zaczęły napływać dziennie tysiącami transporty Żydów z całej Europy, kierowane prosto do gazów w Birkenau. Zmienił się także stosunek do księży, lecz innego powodu. Na skutek jakiegoś wpływu Watykanu osiągniętego przez sojusznicze Włochy na władzach Rzeszy, księży wywieziono do Dachau. Poznałem w Auschwitz dzielnych księży, między innymi kapelana naszej organizacji. Mieliśmy zakonspirowane nabożeństwa i spowiedzi. Komunikanty otrzymywaliśmy od kapłanów z zewnątrz, dzięki kontaktom z ludności spo, z ludnością spoza obozu. W kwietniu i maju czterdziestego pierwszego przyjechały wielkie transporty Polaków, więźniów Pawiaka. Organizuję wie, wie, więc kolejną piątkę przyjechało wielu moich znajomych. Na czele piątki stawiam Byłego mojego zastępcę w pracy w Warszawie, Czesława. Trzy. Organizacja rozwija się nadal. Poza osobistym wciąganiem przeze mnie, każda piątka ro rozgałęzia się i rozprzestrzenia wśród masy więźniów. Nareszcie, nareszcie doczekałem chwili, o której kiedyś mogliśmy tylko pomarzyć. Stworzyliśmy komórkę polityczną naszej organizacji, w której bardzo zgodnie współpracowali ze sobą koledzy, którzy na ziemi zjadali się wzajemnie w Sejmie. Poseł prawicy, poseł lewicy, poseł prawicy, poseł lewicy. Więc trzeba było Polakom pokazywać codziennie górę trupów polskich, żeby się pogodzili. Organizacja rozwija się nadal. Od paru miesięcy obóz możemy opanować nieomal codziennie. Czekamy na rozkaz, rozumując, że bez niego nie możemy pójść na takie ryzyko. W górze organizacji gryziemy palce, gotując się do rozgrywki, żeby z Warszawy jakimś cudem napłynęło jedno słowo. Można! Tak. To były mrzonki.